Witam Państwa bardzo serdecznie. Może na sam początek poproszę Państwa, żebyście Państwo powstali. Odłóżmy te telefony, bo widzę, że Państwo już znudzeni jesteście chwileczkę, może tak dotlenimy się. I zróbmy sobie taką próbę, tak jak wszędzie robią na wszelkiego typu konferencjach ludzie. Zaklaszmy sobie w dłonie. Tak przez 5 sekund. Okej. To była próba, a teraz zaklaskajmy przez 5 sekund tak, jakby tutaj przyszedł na scenę prezydent Stanów Zjednoczonych. Proszę bardzo. Proszę, proszę. No, więcej odwagi. <laughs> Tak. Bardzo Państwu dziękuję. Możemy sobie usiąść. Nazywam się Jarosław Jankowski. Jestem akurat człowiekiem, który żyje pasją dawnego młynarstwa. Oprócz tego mam parę innych ciekawych zajęć, między innymi podróże po świecie i od czasu do czasu coś tam napiszę. Prowadzę firmę, która zajmuje się rekonstrukcją obiektów zabytkowych, która wykonała tych obiektów już ponad 80. W tym roku skończyliśmy rekonstrukcję młyna w Muzeum Wsi Mazowieckiej oraz skończyliśmy odbudowę z XIX wieku młyna wodnego w Muzeum w Zielonej Górze. Na co dzień jestem dyrektorem Muzeum Młynarstwa i Rolnictwa w Osiecznej, które tu widzimy archiwalne zdjęcia tych obiektów. Dodam, że to są lata 60. W latach 90. były to malownicze ruiny, które przekształciliśmy w zabytkowe obiekty, które są w 100% sprawne technicznie. W związku z tym, że jest to jedyne miejsce już w Polsce, jedno z nielicznych w Europie, gdzie mamy do czynienia z obiektami z XVIII wieku, które stoją tutaj od daty wybudowania do dzisiaj. Czyli nie mamy żadnych translokacji tych obiektów, są to obiekty, które w tym miejscu stoją. No, oprócz tego dodam, że jestem z Państwa chyba jedynym człowiekiem, który w wieku 10 lat pracował u dziadka w takim wiatraku do lat 13, gdzie dziadek zmarł. No to spowodowało, że lata doświadczeń, no, drogą, że tak powiem, naturalną stworzyliśmy muzeum prywatne młynarstwa i rolnictwa w Osiecznej. Dorzuciliśmy młyn wodny, który tutaj widzimy. No i tam już mamy w budowie czwarty wiatrak, który był tutaj zalążkiem do stworzenia dzisiaj już istniejącego ośrodka od Ziarenka do Bochenka, ośrodka edukacyjnego naszego muzeum, gdzie edukujemy właśnie najmłodsze grupy dzieci, a operatorami tego działającego wiatraka, który pracuje na wiatr i mieli i również się obraca, są dzieci.
Dzieci również w tym, że naszym ośrodku robią również próby związane z kulaniem chleba, bo no, wytwarzaniem chleba raczej nie. Natomiast robimy z nimi i bułki, i chleb, edukujemy ich pod tym kątem. No oczywiście miejsce nie tylko jest niezwykle malownicze, ale też bardzo obciążone historycznie. Dlatego, że te wzgórze jeszcze w wiekach XV Górkowie, którzy wybudowali zamek w Osiecznej, wykorzystywali do ścinania i wieszania swoich mieszkańców. Także wzgórze nosi nazwę Szubienica na dawnych mapach. W miejscu, gdzie mamy obiekt kawiarenki 60. wypływało jeszcze źródło, gdzie pielgrzymowano do tego źródła i ludzie tutaj pielgrzymujący uważali, że kto pije wodę z tego źródła, to nie tylko będzie zdrowym, ale też będzie młodniał. I dlatego nie zapraszamy, żeby wypijali 10 kaw, bo by mogli się czasem nie poznać. W zeszłym roku była u nas pani Magda Gessler, no w tym roku niestety nie było jej, ale jak zobaczyłem w telewizji, oczom nie mogłem uwierzyć. I naprawdę to działa. No tutaj mamy ekspozycję naszych zbiorów. Podzieliliśmy ekspozycję w wiatrakach, dlatego że no, nie możemy eksperymentować z 300-letnim obiektem, lecz proszę mi wierzyć, że obiekty są technicznie sprawne. Oprócz tego, jeśli chodzi o ten rok, który był rokiem covidowym, gdzie na pewno Państwo doświadczyliście też spadek dochodów w swoich muzeach, nam niestety też spadły obroty, ale miało to duży plus, dlatego że mogliśmy dokończyć inwestycję, którą mieliśmy w założeniu, a na ilość intensyfikację tych grup, które nas odwiedzają, niestety nie mielibyśmy już na to wpływu ani czasu. No dzisiaj remont takiego wiatraka typu Koźlak to jest około 1 000 000 złotych. Młyna wodnego 2,5 miliona. Z tychże kwot, no tutaj fundację, którą założyliśmy, mamy możliwość niejako dofinansowania sami siebie. Może to tak dziwnie zabrzmi, ale tak jest. I dzięki temu możemy po prostu nie czekać na różnego typu dotacje, które często są problematyczne i czasowe, ale możemy działać. Dlatego działamy. Tworzymy. W tym roku jeszcze wystartowaliśmy z festynem rzemieślniczym, gdzie sprowadziliśmy producentów żywej, prawdziwej żywności, naturalnej, o której tutaj się dużo mówi dzisiaj.
I tak mieliśmy również producenta, tutaj przed chwilą widzieliśmy serów z Włoch, firma, która się wybudowała tutaj w Polsce i te produkty stosuje. No oczywiście jesteśmy też w jedynym miejscu w Wielkopolsce, gdzie się odbyła bitwa pod wiatrakami w 1919 roku, 11 stycznia, gdzie tutaj widzę kolegę Przemka, który też <laughs> w tych naszych tutaj działaniach również bierze udział. Tu prezentujemy i zapraszamy młodzież, którą ubieramy. Mamy ponad 60 rekonstruktorów święta, no i 2,5 tysiąca osób. Mamy ponad 60 rekonstruktorów, którzy odgrywają historyczne dzieło i mamy największą wigilię w Polsce. Dlatego, że wszystko jest pozamykane, a musimy tym ludziom dać zjeść, musimy im dać się wyspać. No oczywiście martwi mnie to, że szkoły, które mają patrona powstańców wielkopolskich, niestety no jakoś tak bardzo liberalnie podchodzą do tego tematu. Nie pokazują rzeczy ciekawych historycznie, które mamy. Dlatego zaprzęgliśmy szkoły okoliczne z Kąkolewa, z Osiecznej, które mają właśnie patronów powstańców wielkopolskich. I to, myślę, jest zalążek takiej historycznej wiedzy dla tychże dzieci czy młodzieży na później. Być może ktoś z nich podejmie później pałeczkę i zajmie się historią regionu. No oczywiście festynów, firm, instytucji, z którymi współpracujemy, jest naprawdę bardzo dużo. Mogę się podzielić informacją, że w zeszłym roku, jak były bardzo dobre tutaj obroty muzeum, to powiem, że więcej mieliśmy gości z zagranicy niż z Polski. Co jest takim pewnym ewenementem. No tutaj mamy traktor, którym wozimy dzieci po terenie. Oczywiście traktor też musiałem zbudować, bo to jest z trzech pojazdów, z dzika, silnik jest od Forda 1.9D i podzespoły z Malucha. Także stworzyliśmy takiego mini John Deere'a, bo po prostu Japończyk nam nie pasował tutaj do tego terenu. No, prezentujemy, sprzedajemy lokalne produkty. Muzeum jest takim lokalnym centrum kulturalnym, bym powiedział. Bardzo dużo rzeczy się tu dzieje. Nawet sprzedajemy tutaj, jak Państwo widzicie, z zaprzyjaźnionych młynów, które odbudowujemy, ich produkty naturalne, czyli różnego typu mąki, których mamy 45 rodzajów. Nawet się śmieję, że sprzedajemy średniowieczną wiagrę, panowie. Że człowiek, który ma 50, 60, 70 lat, czuje się jako dwudziestolatek po tygodniu. A tym przyczynkiem jest zarodek pszenny, który zawiera bardzo dużo witaminy A i D i ma więcej tłuszczów, kwasów omega-3 niż płetwa rekina. Oczywiście paniom polecamy Tutaj otręby orkiszowe, które są zbawienne dla jelit, pozbawionych bakterii zresztą. Tutaj mamy przedstawiony właśnie wiatrak, który budowaliśmy dla dzieci. No jest to naturalnej wielkości śrutownik wielkopolski, który zaginął z naszego krajobrazu. No tu są prace, które finalizują już ten temat. I na dzień dzisiejszy, dzień pandemii, no powiem szczerze, mamy gotowy produkt, który jest naprawdę fajnym. Mamy piec chlebowy wybudowany również z wędzarnią. Tutaj wiata, która powstaje, która już jest gotowa. Cały kompleks jest zamknięty ogrodzeniem tradycyjnym z impregnowanej deski. Jeszcze mamy w zamiarze w przyszłym roku wpuścić na ten teren owce Shirley, które uzupełnią ten teren i, że tak powiem, są bardzo fajne dla dzieci, które chcą obcować z przyrodą, no i chcą trochę pobroić, także dajemy im tutaj szansę upustu. Oczywiście wzgórze, jak sama nazwa mówi, no to jest dół i góra, czyli robimy z nimi różnego typu gry, zabawy, także tętni muzeum życiem. No jesteśmy troszeczkę zmęczeni tymi maskami, chyba Państwo też, bo ja już nie wiem, czy mamy tego COVID-a, czy nie mamy COVID-a, czy ktoś przeszedł, czy wyszedł, nie wiem. No, <laughs> u nas jedyny urlop, który możemy brać, który możemy, że tak powiem, sobie wziąć sami, to jest styczeń i w tym roku byliśmy w Egipcie rodzinnie. Wydałem w zeszłym roku album Historia Młynarstwa Świata. Promocję mieliśmy w Berlinie w zeszłym roku, w tym roku jeszcze w lutym byłem dwukrotnie w Ermelo, w Archen, gdzie miałem spotkania z młynarzami, że nagle zdziwienie, jak to z Wielkopolski ktoś o wiatrakach pisze? Przecież no tu Holandia ma takie doświadczenia, prawda? Holandia ma 2,5 tysiąca wiatraków, a Polska ile ma? No ile mamy w Wielkopolsce? No proszę bardzo, wiecie Państwo, ile mamy w Wielkopolsce wiatraków? Blisko. Dodam, że my w XVIII wieku mieliśmy 14,5 tysiąca wiatraków. 2,5 tysiąca wiatraków mieliśmy jeszcze po ostatniej wojnie światowej. W latach 80. mieliśmy 950 tychże obiektów na naszych ziemiach. Dzisiaj mamy 135 sztuk. Czyli ten symbol Wielkopolski, jaki ginie na naszych oczach. Także tutaj wielki ukłon dla tych, którzy ratują, odbudowują to nasze dziedzictwo narodowe, gdzie często elementy, czyli główny kozioł, jest budowany z drewna, który pamięta jeszcze czasy Piastów. No i tutaj, jak Państwo widzicie, no, na naszych imprezach nie brakuje tutaj społeczeństwa lokalnego, które czynnie bierze udział. No myślę, że skończę szybciej, także bardzo Państwu dziękuję za uwagę. No i jak tutaj mówiono wcześniej, ważne, żeby być solą tej ziemi, a jak już solą, to też uważam, że kolejną przyprawą należy nie być, czyli pieprzem, bo będziemy później To co Państwo dopowiecie w domu. Do widzenia. <laughs>